Oto sekrety, które możliwe są do odkrycia w ciągu następnych 4 tygodni. Podałem wszystko najważniejsze, co wyszukałem, aby każdy skorzystał. Pamiętajcie jednak, nie trzeba na zaś panikować, tylko ze spokojem ducha rozwiązywać swoje problemy. Zresztą nie każda tajemnica musi być straszna, prawda? Zwróćcie uwagę na zakres dat w tytule. Pod warunkiem regularnych publikacji na wasze życzenie każdy otrzyma comiesięczne przewodnictwo. Poza sugerowanym jak zawsze dystansem uwzględnijcie zjawisko odwrotnego odczytu, sprawdźcie znaki dodatkowe, szczególnie wedyjski, a darmowy kalkulator znajduje się w opisie filmu lub też można w tej sprawie do mnie napisać. Szczególnie zaangażowanym w kanał polecam odwiedzić Chciwy Garnuszek, dzięki temu ten projekt Kącik Szamana się rozwija, a wszystkim, co wspierają zakulisowo poprzez lajki, komentarze i polecenia, jak zawsze serdecznie dziękuję. Przypominam też o nowych opcjach rozkładów tarota na stronie. Idąc za potrzebą fanów, dostosowałem usługi. Rozłożę oczywiście na wszystko i zaskoczę nawet nie znając faktów. Gwarantuję wasze zadowolenie. Odnośnik znajdziecie na ekranie oraz w specyfikacji materiału. Przejdźmy do kart. Ktoś bliski, zapewne romantyczny partner, rzadko kiedy kochanek z odległej przeszłości, zapragnie emocjonalnie się zbliżyć. Duchy podpowiadają, że to nie jest sprawa nowa. Mimo dramatycznego rozstania kiedyś, rozwodu, zakończenia znajomości albo i fizycznego dystansu, na przykład kiedy zamieszkujecie zupełnie inne miasta, ten człowiek chciałby sprawy poukładać. Sekret ten jest o tyle ważny, że jeśli rezonuje, absolutnie nie będziecie chcieli uwierzyć. Trzeba zmienić perspektywę. Nikt nie mówi, że trzeba się pojednać zaraz teraz, ale byłoby to dobre posunięcie. Przynajmniej dla zasady, aby nic się za nami nie wlokło, no i żeby sumienie nie krzyczały.
Widocznie ten, kto jest na bok odsunięty, nie ma takiej możliwości albo został, powiedzmy, obrzucony błotem i stwierdził, nie ma sensu w ogóle dyskutować, bo cokolwiek powie, to zaraz otrzymuje tylko krytykę i czepialstwo. W ten sposób, okopując się na własnej pozycji, też dolewa oliwy do ognia, ale z drugiej strony trzeba człowieka zrozumieć, jeśli od dłuższego czasu był tłamszony, obrażany albo zwyczajnie tak traktowany, że mu się odechciało. Jeżeli druga strona tego konfliktu, pomijam już jaką rolę odgrywacie w sprawie, zmieni swoją postawę i zamiast być ofiarą oraz wmawiać, że wszystko powinna otrzymać za darmo, zacznie działać i zacznie inicjować zdrową dyskusję, to wtedy możliwa jest zgoda, polepszenie i wszystko, co miałoby się wydarzyć, czy to zejście się razem, czy częściej rozstanie nawet, pójdzie gładko, elastycznie, bez eskalacji wojny. To jest bardzo ważny przekaz i należy uczciwie zadecydować, którą stroną jesteście i co najlepiej na podstawie tego, co ja mówię, zrobić, aby sobie dalej nie szkodzić, tylko doprowadzić sprawę do jak najkorzystniejszej solucji. Kolejna rzecz. Wszelkie rozstania lub nieobecność na skutek pracy odbiją się negatywnie na rodzinie. Dziecko będzie cierpieć w tym miesiącu. Można jednak tego uniknąć, trzeba mu poświęcić czas, na przykład po powrocie do domu zrekompensować swoją nieobecność, zabrać na zakupy, zajęcia sportowe, chociażby obejrzeć film albo poświęcić się dziecku w zakresie tego, co ono preferuje. Ta wersja wydarzeń przeważnie będzie zgodna ze ścieżką samotnych rodziców. W związkach partnerskich nowych, świeżych, będzie dochodziło do zwarć wskutek odmowy założenia rodziny. To jest prawdopodobnie ukryty powód, którego jedno z was drugiemu nie zechce ujawnić, nawet jeśli będzie postawione pod ścianą, ostro wypytywane, nawet zmuszane do ujawnienia tej niewygodnej prawdy.
Nie wiem, czy można cokolwiek z tym zrobić. Powiedzmy, sprawa pozostaje kwestią wolnej woli. Tarot jest neutralny i mam wrażenie, jedyne co podpowiada, to aby uważać na relację z bliźniętami wodnikiem, bo te szczególnie utrudnione pod kątem założenia rodziny będą. Młode raki, o powiedzmy do 30 roku życia, może niewiele ponad to, mogą martwić swoich rodziców, ponieważ nie układają sobie ciągle życia. Najczęściej chodzi o ciężką i przewlekle niesatysfakcjonującą sytuację finansowo-zawodową, rzadziej o stabilny związek. Nie wiem, czy to jest sekret. Zazwyczaj rak się z rodziną trzyma, ale gdyby ktoś miał wątpliwości, albo być może nie utrzymywał aż tak dużego kontaktu z bliskimi, no to sekret ujawniony. Następnie coś, na co wszyscy czekają i kiedyś o tym mówiłem, wiem, że to jest dokładnie ta sama sprawa. Otóż jest sobie pewna ognista osobowość mieszkająca w innym mieście lub kraju. Chciałaby romansu, nierzadko pod pretekstem przyjaźni. To może być bardzo stara relacja, o której już zapomnieliście. I byłoby to dla raka bardzo dobre, o ile zdecydowałby się nie być tak zwaną konserwą, mam nadzieję, że wiecie, co to znaczy, i luźny romans pomógłby rakowi pokonać handrę oraz gorsze, retrogradacyjne nastroje. Dodam jeszcze, Wenus w Baranie bardzo mocno sprzyja odnawianiu luźnych znajomości i można na tym skorzystać, ale oczywiście zachowując zdrową rezerwę, no i akceptując warunki, albo raczej zasady, na jakich toczy się ta gra. Do tego, jeśli macie dystans z eks-kochankiem, to zamiast podglądać lub blokować się w internecie, lepiej dać upust emocjom i nawiązać ten kontakt. Widzę, że wiele osób nadal utrzymuje się przy swoim i nie chce się uzewnętrznić. Co zaś dotyczy jeszcze tych relacji na dystans, to niektóre raki mogą się zbliżyć do przyjaciela lub przyjaciółki, którzy to nie mieszkają jakoś po sąsiedzku. To może być relacja z dawnych szkolnych lat, ale w tej drugiej wersji chodzi raczej o biznes, a nie o romans.
I jeżeli ktokolwiek komuś proponuje, to lepiej nie mówić hop, bo być może przed faktem ta osoba wszystko sobie dobrze zaplanowała. I jakby to powiedzieć, trzeba ją prześwietlić i upewnić, że grunt jest bezpieczny. Ja myślę, że warto inwestować, ale takie wstępne pogaduchy to żaden pewnik. Więc sekret brzmi mniej więcej tak. Kujcie żelazo póki gorące i jak już jesteście pewne, że chcecie takiego biznesu, a nie innego oraz zamierzacie wejść z kimś w spółkę, planujecie sprowadzać produkty z zagranicy, otworzyć restaurację lub cokolwiek w ten deseń, to lepiej szybciej niż później, dlatego że ktoś się może rozmyślić, no i też twierdzi, że lepsza alternatywa jest na horyzoncie, albo na przykład lepszy inwestor. Nie widzę tu żadnego oszustwa, chyba że jako oszustwo rozumiemy samo oszukiwanie siebie, bo wierzymy komuś na słowo, albo wydaje nam się, że zaledwie jedno biznesowe spotkanie lub też relacja ze starych szkolnych lat załatwi wszystko. Na koniec pamiętajcie w okresie marca, że wszelkie kontakty nie będą przypadkowe. Zaskakujące wiadomości wysłane przez internet, telefony, jakieś podobne tego typu synchroniczności winny być traktowane jako dobry znak. Nie ma na sensu lękać się i wmawiać sobie potencjalnej tragedii. Odwagi. Czasem życie jest proste. Jeśli znajdujemy przyjaciół, słyszymy komplementy albo obcy człowiek lubieżnie spogląda na wydatny dekolt, prawdopodobnie nie ma złych zamiarów. To tylko chcica. No i tyle. Gdyby coś było niejasne, albo gdyby ktoś potrzebował dodatkowych informacji, polecam prywatnie pisać. Pamiętajcie, aby ten przekaz połączyć z innymi prognozami, wiele się uzupełni. Bądźcie zdrowi.